Dobry wieczór. Witamy w naszym specjalnym omówieniu wydarzeń na świecie z ostatnich 2 tygodni na dzień 13 stycznia 2026 roku.
Dziś przyjrzymy się wzorcom zdarzeń, które no cóż, testują trwałość sojuszy i całego porządku międzynarodowego, jaki znamy.
Analiza, którą Państwu przedstawimy, jest sponsorowana przez ProWave AI i została przygotowana przez Stylo News, aplikację informacyjną napędzoną sztuczną inteligencją.
I co ważne, Stylo News to konsumencka wersja oprogramowania Stylo Intel Ops.
To oprogramowanie zaprojektowane dla operacji na poziomie, powiedzmy, rządowym, wojskowym. Oznacza to, że nasi słuchacze mają dostęp do narzędzia stworzonego, by wspierać globalnych decydentów.
Przechodząc już do meritum, ostatnie 2 tygodnie obfitowały w wydarzenia. A kluczowym punktem zapalnym stały się napięcia transatlantyckie.
Skupione wokół, co ciekawe, Grenlandii.
Właśnie, wokół strategicznie położonej Grenlandii.
Rozpakujmy ten wątek. Źródła wskazują na odnowione zainteresowanie prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa przejęciem kontroli nad Grenlandią.
To autonomiczne terytorium Danii.
Dokładnie. Oficjalnym uzasadnieniem jest oczywiście bezpieczeństwo narodowe USA w Arktyce. Zwłaszcza w kontekście rosnącej aktywności Rosji i Chin.
Rzeczywiście. I to nie jest, wiesz, wydumany problem. Dowódca sił sojuszniczych w Europie, generał Aleksus Grynkiewicz, ostrzegał o tym całkiem niedawno.
Mówił o intensyfikacji współpracy wojskowej Rosji i Chin w Arktyce.
Tak, o wspólnych patrolach, o działaniach, które, no cóż, mają na celu zdobycie przewagi militarnej. To nie są, jak twierdził, cele pokojowe.
I to tło jest chyba kluczowe dla zrozumienia amerykańskiej perspektywy.
Absolutnie. Bez tego cała sprawa Grenlandii wydaje się irracjonalna.
Ale reakcja Europy była jednak jednoznaczna. Premier Danii, Mette Frederiksen, ostrzegła wprost.
Użyła bardzo mocnych słów.
Powiedziała, że jakikolwiek amerykański atak militarny na Grenlandię oznaczałby koniec NATO. Koniec porządku ustanowionego po II wojnie światowej.
I co ważne, inni sojusznicy, w tym Wielka Brytania, Francja, Niemcy, a także Polska.
Wszyscy wyrazili poparcie dla stanowiska Danii.
Tak, to stawia artykuł 5 Traktatu Północnoatlantyckiego w zupełnie nowym świetle.
Bo traktat po prostu nie przewiduje mechanizmów na wypadek konfliktu między sojusznikami.
Dokładnie. A całą sytuację potęgują jeszcze wypowiedzi prezydenta Trumpa, który kwestionuje gotowość sojuszników do obrony USA.
A nawet sugeruje możliwość wyjścia Ameryki z sojuszu.
W celu oszczędności. Do tego dochodzi jeszcze to memorandum Białego Domu o wycofaniu się z 66 organizacji międzynarodowych. To szerszy zwrot.
W kierunku, unilateralizmu.
To wszystko ma bezpośredni wpływ na sytuację w Ukrainie.
Niewątpliwie.
Trwają rozmowy pokojowe między prezydentem Zełenskim a prezydentem Trumpem na Florydzie, ale perspektywy, no cóż, pozostają niepewne.
Mhm.
Prezydent Zełenski stwierdził, że porozumienie pokojowe jest gotowe w 90%.
Ale te pozostałe 10% to są, jak się można domyślać, kluczowe kwestie.
W tym ustępstwa terytorialne.
Tymczasem prezydent Rosji Władimir Putin utrzymuje bardzo twarde stanowisko, grozi kontynuacją specjalnej operacji wojskowej, jeśli Kijów nie zgodzi się na jego warunki.
A analitycy sugerują, że jego strategia to jest po prostu gra na czas.
Tak, przeciąganie konfliktu co najmniej do 2029 roku. On liczy, że do tego czasu Zachód po prostu się zmęczy i podzieli.
A w międzyczasie Rosja zintensyfikowała ataki na Kijów. Setki dronów i rakiet.
To ma być pokaz siły i determinacji.
Co ciekawe, źródła wskazują na zmianę nastrojów w samej Ukrainie. Mamy badania opinii publicznej.
Tak, i one są bardzo interesujące.
Pokazują, że choć większość Ukraińców nadal uważa, że Europa poważnie wspiera ich kraj,
To zaufanie do Stanów Zjednoczonych i do NATO.
znacznie spadło w ciągu ostatniego roku.
I to jest paradoks, bo mimo to integracja wojskowa Ukrainy z Zachodem postępuje.
To prawda. Siły ukraińskie po raz pierwszy wzięły udział w ćwiczeniach NATO Loyal Dolos 2025.
Praktykując mechanizmy obrony zbiorowej w ramach artykułu 5. To symboliczny, ale też i praktyczny krok w kierunku zacieśnienia współpracy.
Czyli wojsko idzie w jedną stronę, a polityka i nastroje społeczne w drugą.
Na to wygląda.
W obliczu tej całej niepewności co do amerykańskich gwarancji bezpieczeństwa, Europa, jak się zdaje, szuka nowych partnerów.
I rozwija własne zdolności. To hasło strategicznej autonomii nabiera realnych kształtów.
Dobrym przykładem jest pierwsza azjatycka wizyta kanclerza Niemiec Friedricha Merza nie w Chinach, a w Indiach.
Co jest postrzegane jako strategiczny zwrot. Próba dywersyfikacji partnerstw gospodarczych z dala od, no wiesz, nadmiernej zależności od Chin.
To część szerszego trendu.
Zdecydowanie. Europa dąży do osiągnięcia tej strategicznej autonomii. Widać to nie tylko w dyplomacji, ale w konkretnych inwestycjach.
Jakich?
Na przykład Niemcy planują przeznaczyć 35 miliardów euro na wojskowe zdolności kosmiczne do 2030 roku.
Ogromna kwota.
Chcą wyprzedzić Francję, a cała Unia Europejska planuje inicjatywę tarczy kosmicznej Space Shield.
W celu ochrony zasobów w kosmosie.
Dokładnie. Celem jest zmniejszenie zależności od amerykańskich aktywów wywiadowczych i obronnych. Europa chce mieć własne oczy i uszy. Skrajnej prawicy.
Mamy też Bułgarię, która mimo wewnętrznego sprzeciwu 1 stycznia tego roku przyjęła euro.
I te wewnętrzne podziały, ta niestabilność polityczna w kluczowych krajach jak Niemcy, Francja, Wielka Brytania.
To wszystko utrudnia sformułowanie jednej silnej odpowiedzi na globalne wyzwania.
Oczywiście, a przed nami kolejne wybory uzupełniające w USA w listopadzie, a także w Niemczech, Francji, na Węgrzech. To będzie miało kluczowe znaczenie.
Dobrze, to podsumujmy. Na podstawie tych przeanalizowanych materiałów, na co obserwatorzy powinni zwrócić szczególną uwagę w nadchodzących tygodniach i miesiącach?
Myślę, że po pierwsze na rozwój sytuacji dyplomatycznej wokół Grenlandii. Spotkanie na wysokim szczeblu między USA a Danią będą absolutnie kluczowe.
Od tego zależy przyszłość NATO.
W dużej mierze tak. Po drugie, wyniki rozmów pokojowych w sprawie Ukrainy. Czy doprowadzą one do trwałego zawieszenia broni, czy też do dalszej eskalacji?
I po trzecie?
Zbliżający się szczyt NATO zaplanowany na połowę 2026 roku. To będzie ostateczny test spójności sojuszu.
Warto też śledzić postępy w negocjacjach umowy o wolnym handlu między Niemcami a Indiami.
Tak, i dalsze kroki w kierunku europejskiej autonomii strategicznej, zwłaszcza w dziedzinie obronności i technologii kosmicznych.
No i oczywiście wybory, o których już wspominaliśmy.
Jeszcze jedna rzecz. Wybory prezydenckie w Kosowie do marca 2026. Może mniej spektakularne, ale ważne dla stabilności Bałkanów.
Dziękujemy za uwagę. Chcieliśmy przypomnieć, że ta dogłębna analiza była możliwa dzięki Stylo News.
To aplikacja mobilna i komputerowa, którą można pobrać i dostosować do własnych potrzeb.
Umożliwia ona tworzenie spersonalizowanych briefingów w stylu wywiadowczym z setek tradycyjnych źródeł informacyjnych oraz z platformy X.
Warto sprawdzić.
Zachęcamy do subskrypcji Stylo News na stronie www.stylonews.com, aby na żądanie otrzymywać wiadomości napędzane sztuczną inteligencją. Dziękujemy, że byli Państwo z nami. Jeśli mają Państwo tematy, które chcielibyśmy, abyśmy przeanalizowali w przyszłości, prosimy o kontakt.
Zachęcamy również do śledzenia Stylo News w ulubionych mediach społecznościowych.
Do usłyszenia.